Cześć, witajcie serdecznie. Chodzę po sadzie i tak jak widzicie, idę sobie z miareczką i obserwuję, patrzę, co tam w sadzie piszczy. Słuchajcie, jestem w Prince'ie. Chcę pomierzyć, zobaczyć, jak się prezentuje mi tutaj rozmiarówka, także zaraz biorę się, przemierzymy. Ok, dobra. Tak jak widzicie, no ściana jest. Jest ściana jabłek tu na Prince'ie. 60, 65. No już niektóre to i siódemki mają, ale niektóre nie mają nawet 65. Ale powiem Wam, że widzicie? Większość już tutaj tą 65 zaczyna łapać. Większość 65 już zaczyna łapać. Także ilość jabłek, słuchajcie, która pozostała tutaj na drzewie, no chyba nie muszę bardzo tego komentować. Jabłka jest naprawdę. Te to i mają chyba może nawet więcej. O, 70 już. Rozmiarówka według mnie będzie idealna, jeśli chodzi o Red Prince'a. Nie jest to Prince Select, jest to Red Prince zwykły. Ale ma tą zaletę, że on się po prostu troszeczkę lepiej trzyma w chłodni, jak ten Select. Dłużej poleży. Także zobaczymy, co my w tym roku z tym zrobimy. Myślę, że tak 60 ton z hektara to tu jest. Myślę, że 60 ton z hektara to tu jest. Posiadam ile tu? 2,5 i tam 3,5 hektara mam tego Red Prince'a. Także około 200 ton, myślę, samego Prince'a w tym roku będzie. Co się z tym zrobi, zobaczymy. Czy się sprzeda, czy się może gdzieś wstawi, czy się coś podnajmie, nie wiem, jak wyglądają ceny za najem. Słuchajcie, tak, ja jestem tym sadownikiem, który to nie powinien mieć jabłek, bo niestety, ale nie mam swojego zaplecza przechowalniczego na takie ilości. Będę musiał to jabłuszko gdzieś utleniać. No a tutaj widzicie, nie Przed przecinaniem. Także tak to u mnie wygląda. Zaraz pójdziemy sobie jeszcze w inne odmiany. Na szybkiego pokażę Wam, jak przedstawia się sytuacja w innych odmianach. No już do siódemki dobija Prince. No ale jest tu nawodnienie, tak? To jest bardzo ważne. Bez tego, bez wody raczej <clears throat> nie byłoby tutaj takich jabłek. Również jest to wszystko bez chemii. Nie było tutaj stosowanych żadnych nawozów posypowych w tym roku. Jabłka są prawie jak eko, na pewno. Testy na pozostałości można robić śmiało. Uprawa jest, myślę, że no, ekologiczna nie jest, ale słuchajcie, jest na pewno, żadnych pozostałości tutaj nie ma prawa być. Wszystkie zabiegi robione były w odpowiednim terminie, odpowiednimi preparatami. Żadnych nie było tutaj, słuchajcie, żadnych środków niedozwolonych, także. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy teraz w kwaterze Czempiona, sorry, przyzwyczajenie. No jak widać, no coś tu dużo mówić, no jest towaru, nie? Jest to czempion zwykły, ale już o rumieńca tam gdzieś nabiera na M7. Mierzymy. 6,5, 6,5, 7, 6,5 już od 65 widzę. 6,5 łapie. Także jest kapkę drobniejszy jak Prince, z tego co widzę. Także, a ten i siódemek będzie miał. No. Ten już siódemy łeb. O, ponad 7. Także towaru tutaj jest opór. Zresztą, jak co roku. Mnie tutaj na siódemce ten szampion nie zawodzi. O, pokażę Wam dowód na to, że jabłko jest ekologiczne. Jest i bawełnica. Także wiadomo, bawełnica gdzie występuje. W sadach, w których ochrona prowadzona jest zgodnie z przeznaczeniem.
Teraz przejdziemy do Idareta. Słuchajcie, przejdziemy do Idareta. No, Idaret. No, Idaret jest drobny. 6,5 jeszcze nie ma wszędzie. Prawie że 6,5. Ale Idaret wiadomo. Później na końcu się go rwie, także jeszcze ma kupę czasu do tego, aby polepszył się jego wzrost. Także tak to wygląda. A, na Ligola szybki rzut. Zobaczymy Ligola jeszcze. Już wracam do Was. Tak wygląda przerywka u mnie na gospodarstwie. Ładnie się rozkładać zaczyna. No a tak wygląda. Słuchajcie, Ligol. Podkładka M26. No i tutaj już i siódemeczka wlatuje śmiało, 6,5. Także jest ok. Z Ligolem jest ok. Jest go trochę. Niektóre drzewa, słuchajcie, są puste, ale to w Ligolu jest raczej norma. Nie należy się tym przejmować. Lubi tak czasami wpieprzyć się w przemienność, także jest i jakiś korek gdzieś tam. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Lecę w galę i spadam, bo mam jeszcze trochę spraw do załatwienia. Nie spodziewałem się, że tak. Nawet jest tego Ligola. Nawet jest, powiem wam szczerze. Sad najstarszy u mnie, ale jak widać i na starych drzewkach można coś tutaj przykombinować i zrobić jakieś jabłko. Słuchajcie, gala. Jesteśmy w gali, zobaczymy sobie, jak to wygląda. 65, jak widać, jest. Już łapie rozmiar, moi drodzy. Są jabłka, że są też na gale, tak jak na gale większe.
Także tak to wygląda. Leży towaru na ziemi. O, tu już i 70 się trafiają na gali. Słuchajcie, 65 jest w wielu przypadkach, w większości. No, pójdziemy dalej. Dobra. Jesteśmy kapkę dalej, żeby było jakieś rozeznanie, jak jest gdzie indziej. 65, to już 70 zaczyna łapać. Spore jabłka są też w górnych partiach drzew. Dosyć dobrze to wygląda. Również niestosowane tu były żadne nawozy, żadne, słuchajcie, żadne inne ulepszacze. Także wszystko jest. Zobaczcie, 75 to już będzie 75. Już jest 75 na niektórych jabłkach. 65. Także raczej myślę, że nie ma się co tutaj martwić o wielkość. Deszczyku by się troszkę przydał. Deszczyku. Ten sad jest, słuchajcie, sadem 10 lat, 6, 8, 8 lat ma. Także jeszcze myślę tak 2 lata i powoli trzeba będzie coś myśleć tutaj. Chyba zamieniać na coś innego, bo już ta wydajność, widzę, się zatrzymała. Osiągnęliśmy raczej, tak jak na moje możliwości, na możliwości tego sadu, osiągnęliśmy raczej maksymalne tutaj wydajności. No ładnie wygląda, ładnie się przyrumienia, ładnie się przyrumienia. Dobrze, to by było na tyle, moi drodzy. Dzięki za uwagę, tak na szybkiego mówię, pokażę Wam, jak to z tymi rozmiarówkami. Jabłko będzie według mnie idealne akurat. Takie handlowe. Jabłko będzie handlowe, a jak będzie, to się okaże z tym handlem. Uciekam, moi drodzy. Dzięki za obecność. Zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania. Cześć.